Cześć, z tej strony Sebastian z portalu Eurowizja.org. Witam Was w jednym z pierwszych odcinków naszej reakcji na piosenki Eurowizji 2026. Tym razem będziemy reagować na piosenkę z Czarnogóry w nieco innej formule. Przygotowaliśmy dla Was eurowizyjne bingo. Będziemy zaznaczać jeden kwadracik w momencie, kiedy w naszej reakcji, czy w piosence, na którą reagujemy, pojawi się jeden z elementów. I tak, mamy tutaj dance break, bałkańską balladę, czarno-złoty występ, dramatyczny wokal, element demoniczny, mocarny finał, losowe kamery, wokalną kulminację, a także statyczny występ. Drugą edycję Montesongu wygrała Tamara Živković. Tamara występowała już rok temu, szczerze mówiąc była wówczas moją faworytką. Brzmi ciekawie, więc zaczynajmy.
Dobra, czarne stroje, futro, długie pazury. Odznaczam element demoniczny.
O Jezu, <laughs> jeśli chodzi o nasz bingo, to już mamy dramatyczny wokal.
I myślę, że tutaj możemy dodać zdecydowanie dramatyczny wokal, ale nie dramatyczny, że zły, tylko dramatyczny, że mocny, emocjonalny, pełen emocji i serca.
Na pewno odpada tutaj bałkańska ballada, nie jest to ballada.
O Jezu, I was made for loving you, baby. <laughs>
Teoretycznie jest tu wszystko od sasa do lasa. Mamy mocny beat, mamy mocny wokal, jakieś wstawki bardziej mówione, angielski i język rodzimy, a jednak to tworzy spójną całość.
Fajne to jest, powiem wam.
No jest to eurowizyjny kicz, totalnie. Nie dziwię się, że jest na to hype. <laughs> No to jest taka Lady Gaga wannabe.
Na bardzo ograniczone możliwości telewizji czarnogórskiej. Przypominam, telewizji, która kilka lat temu się wycofała z Eurowizji, żeby zaoszczędzić pieniądze na nowe wozy transmisyjne. To tutaj jest wykorzystane 100%, a nawet powiedziałbym 1000% w porównaniu zwłaszcza do innych występów.
Wokalna kulminacja. No ona wyje przez cały czas, to nie ma kulminacji. Czarno-złoty, no w sumie był czarno-złoty występ. No kamery nie były losowe, jak Czarnogóra nas przyzwyczaiła.
Mimo że są dwie kamery na krzyż, bardzo mała scena, to jest moc, jest power.
W zeszłym roku Poguban Let piosenka Tamary była taką balladą, typowo bałkańską. W tym roku...
I odznaczamy jeszcze mocarny finał.
No tu chyba mamy wokalną kulminację. Tak. Kolejny element bingo.
Kochani, mam bingo.
No piosenki się nie da słuchać tak bez występu. Ten występ tak dominuje utwór, że Ja utworu totalnie nie pamiętam. Prędzej zapamiętam tu, że właśnie była taka dzika, szalona Crazy Beach.
Nowocześnie, energetycznie, emocjonalnie jednocześnie. Mamy bardzo charyzmatyczną główną wokalistkę.
No tak, no będą do tego jakieś dzikie tańce na parkietach, to zdecydowanie.
Wow, wiecie co, ta piosenka ma tyle zmian tempa, tyle zmian melodii, a jednak mimo wszystko to cały ten miszmasz ładnie ze sobą współgra.
Wyczuwam też trochę klimat Justyny Steczkowskiej, czyli troszkę lecimy na tym, co było popularne rok wcześniej.
Uważam, że to jest absolutnie fantastyczny wybór Czarnogóry. Czarnogóra w końcu może liczyć się w walce o finał.
Takiego popa jeszcze nie było z Czarnogóry. Wiecie, zazwyczaj są to jakieś bałkańskie ballady.
Ode mnie 10 na 10 i ja czekam od redakcji Eurowizja.org na nagrodę za wygrane bingo, także proszę do mnie pisać.
Nie zdziwiłbym się, gdyby Nowa Zora, czyli Nowy Świt, walczyła o najlepszy wynik Czarnogóry w historii. Do tej pory było to 13. miejsce Kneza. Wydaje mi się, że Tamara może go pobić.
Nie dziwię się, że się podoba to Eurofances, bo to jest takie typowo właśnie pod nich, pod zafascynowanych Lady Gagą, pod zafiksowanych wciąż na Gai. No, więc jeżeli pod tym kątem oceniamy, to dobra propozycja. Jeżeli oceniamy, czy to faktycznie ma jakiekolwiek szanse na wysokie miejsce w finale <laughs> Eurowizji, kompletnie nie.
To były nasze reakcje na piosenkę z Czarnogóry. Powiedzcie, jak wam podoba się Nowa Zora Tamary Živković. Napiszcie w komentarzach. Pamiętajcie oczywiście o tym, żeby subskrybować nasz kanał. Zostawcie dzwoneczek, łapkę w górę, jeśli podoba wam się nasz filmik. I zapraszam już teraz na kolejne odcinki naszych reakcji, bo w styczniu i w lutym będziemy mieć dużo nowych piosenek eurowizyjnych. A tymczasem żegnam was, trzymajcie się ciepło, cześć!